W połowie drogi łączącej dwa wielkopolskie miasteczka, Bojanowo i Miejską Górkę, znajduje się wieś Zakrzewo. W okresie Wielkiego Księstwa Poznańskiego na początku dziewiętnastego wieku miejscowość należała do większych majątków w regencji poznańskiej i była zarządzana przez znanego wielkopolskiego przedsiębiorcę Józefa Mycielskiego. W Zakrzewie znajduje się okazały drewniany kościół pod wezwaniem świętego Klemensa. Historia pierwotnej budowli sięga średniowiecza, przełomu czternastego i piętnastego wieku. Pierwszy zapis dotyczący świątyni pochodzi z tysiąc czterysta pięćdziesiątego trzeciego roku. Wiemy z dokumentów, że w tysiąc pięćset dziesiątym proboszczem w tej wsi był Maciej z Grodziska. Obecny drewniany kościół zbudowano na początku siedemnastego wieku. Pierwotnie miał konstrukcję wieńcową. Świątynia jest orientowana, jednonawowa, z trójbocznym prezbiterium. W połowie siedemnastego wieku od strony północnej do bryły kościoła dobudowano murowaną i otynkowaną kaplicę grobową i zakrystię, ufundowaną przez ówczesnego właściciela Zakrzewa Mikołaja Zakrzewskiego, herbu Wyskota, podczaszego kaliskiego. Jej konsekracji dokonał w tysiąc sześćset pięćdziesiątym ósmym roku biskup Wojciech Tolibowski. Kaplica ma architektoniczne cechy późnego renesansu. Do nawy od strony zachodniej przylega młodsza o sto lat od kościoła drewniana wieża z gankiem nad wejściem do kruchty. Pokryta jest dachem namiotowym z hełmem ostrosłupowym. Tak, ostatnia konstrukcja pochodzi z połowy dziewiętnastego wieku i zastąpiła wcześniejszy barokowy baniasty hełm. Dach kościoła pokryty jest gontem. Pod koniec lat dwudziestych osiemnastego wieku pierwotną formę świątyni obudowano konstrukcją szkieletową. Bryła kościoła jest oszalowana pionowymi deskami na cokole z kamienia ciosanego. Około tysiąc siedemset trzydziestego roku rozpoczęły się prace nad barokowym wyposażeniem budowli. Wnętrze pokryto bogatą dekoracją malarską. Fundatorami tych zdobień byli Dorota z Zakrzewskich Wilkońska i jej syn Franciszek. Podczas modernizacji kościoła wzmocniono więźbę dachową, do której nad prezbiterium podwieszono pozorne sklepienie kolebkowe. Wykonane polichromie na sklepieniu przedstawiają sceny z życia świętego Klemensa. Na ścianach sceny z życia Najświętszej Maryi Panny, Chrystusa oraz świętego Stanisława z Piotrowinem przed królem.
Na parapecie chóru widnieją przedstawienia czterech ewangelistów. Empora muzyczna wsparta jest na dwóch rzeźbionych filarach. W kościele znajdują się zabytkowe organy. Ołtarz główny wykonany jest w stylu regencji i zawiera obraz przedstawiający świętego Klemensa w otoczeniu rzeźbionych postaci między innymi świętego Wojciecha i świętego Stanisława. W nawie głównej warto jeszcze zwrócić uwagę na barokową ambonę i chrzcielnicę, która na pokrywie ozdobiona jest wyobrażeniem chrztu Chrystusa. Uwagę przykuwa również belka tęczowa z grupą pasji. Kościół w Zakrzewie jest miejscowym sanktuarium maryjnym. W bocznej kaplicy oddzielonej od nawy kutą kratą znajduje się łaskami słynący wizerunek Matki Boskiej Pocieszenia. Ten niewielkich rozmiarów obraz namalowany jest techniką olejną na płótnie. Być może pochodzi ze szkoły włoskiej, choć wizerunek tulącej Chrystusa Maryi przedstawia raczej miejscową postać kobiety z charakterystycznym warkoczem. Miejscu temu przypisywano wiele łask i uzdrowień, szczególnie podczas epidemii cholery w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku, gdy miał się zdarzyć cud uzdrowienia konającego dziecka. Obraz przez wieki obdarowywany był licznymi wotami. Zostały one skradzione podczas okupacji, gdy Niemcy obrabowali kościół i zamienili go w magazyn wojskowy. Sam obraz nie uległ jednak zniszczeniu, gdyż był zasłonięty innym wizerunkiem. Po wojnie kościół w Zakrzewie był wielokrotnie odnawiany, ostatni raz dzięki funduszom europejskim. Warto wspomnieć, że wokół świątyni znajduje się cmentarz z licznymi historycznymi mogiłami, między innymi żołnierzy z pierwszej wojny światowej i Powstania Wielkopolskiego. Na cmentarnym murze znajdziemy też tablicę poświęconą Adamowi Mickiewiczowi, który miał przebywać w pobliskim majątku w zaduszki tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku. Zaś tablicą na murze kościoła upamiętniono męczeńską śmierć w tysiąc dziewięćset czterdziestym w obozie koncentracyjnym proboszcza tutejszej parafii Franciszka Woszkego.